Czemu nie? Tu kurwa pestka z bułką. Dobra, siedzieć tam, kurwa, sam ich zajebie. Tę bzdę. Bo jeszcze mnie tego Lazaida zajebią i nie będę mógł tam kurwa pieniędzy brał za to. Znaczy ty, no chodzi o rzeczy, nie? No. Skurwysyny, głupie, pierdolone. Zajebie was. Wszystkich. Wow, wow, kurwa. Boom, boom, headshot. Szusz, headshot. <laughs> Hmm. Ale blacha mucha. Twarda. Gdzie spierdalasz? Gdzie skurwielu? Bum, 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 bum i bum. I bum. I bum. Dobra, to tam do ataku. Oni spierdalają. Trafiłem. Drzewko mi zasłaniało obraz, ale trafiłem. Zaraz się tutaj gdzieś zrespią. Niech tylko trochę tam popada ich. A jak mówiłem? <clears throat> O kurwa, wszystko na mnie idzie. <laughs> To wesoło, dosyć. Dosyć romantycznie. Kiedy ja kosiłem, kiedy ja kosiłem, kiedy ja kosiłem, o kurwa. Kiedy ja kosiłem, kiedy ja kosiłem, kiedy ja kosiłem na polanie. Patrzcie, to już takie nudne kurwa się robi. Od tego napierdalania tych chujów samych. Ale fanty jakie będą się trafią zajebiste, to uuu. Więc warto. Zdychaj kurwo, skurwysyńska. Bić ich wszystkich, skurwysynów, zero litości. Tych kurwa samurajów lepiej napierdalać. Oni mają najlepsze fanty. Taka zbroja wypadnie zajebista. Może być jakaś unikatowa, że wiecie, że może mieć w chuj nawet. W chuj droga. I tak dalej. Więc warto ich napierdalać. Hmm.
Kurwa. Spierdolił. Bicz. Biacz, kurwa. No, koniec. No. dwanaście, wezmę ich, kurwa. Uuu, trzydzieści osiem. No w sumie to nic takiego, ale też nie jakieś gówno. Bierzemy oczywiście dużo rzeczy. Tu drogie zabaweczki. Wszystko wzięli. Ale doświadczenia? Mhm. Dużo. Komu tu co dać? Borcha, może ci coś dam? <clears throat> trzydzieści osiem, bierz, kurwa. Zdejmij ten nocnik z głowy. czterdzieści cztery, kurwa macie. Coś mi tutaj się... Mm. osiemnaście, dwadzieścia jeden, bierz. Jakiś mieczyk, mieczyk. Dwuręcznego bym ci dał. Ale ty, Borcha, chleba nie wpierdalasz, więc nie możesz miecza utrzymać żadnego. Chujnia z ciebie trochę. Hmm. Dobra, trudno się mówi. To tam buty jeszcze potrzebuję. dwadzieścia jeden, bierz. Kobieto w ciąży. Hmm. Ten jeszcze potrzebuje. trzydzieści osiem. dwadzieścia jeden. O. Czekaj, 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 czekaj. A, dobra, chuj tam. Chcą się przyłączyć? Nie, nie chcą. To ich kurwa sprzedam w pizdu. Tu jakaś wioska? Nie, tu nie ma wioski. <clears throat> Ale wrócimy do oblężenia. Już wojsko rośnie. Jak na drożdżach.
O, udało się tak pogadać. Dobra, nie chcecie pomóc, nie chcecie mojej pomocy, to chuj wam w dupę. Przeproszeniem. Mógłbym tu karawanę spierdolić, ale to też honor, kurwa. Też patrzę na to. Mm. dwadzieścia pięć. Brzmi kusząco. Szybka dosyć. Bierzem. To co to kurwa? Broń drzewcowo. To jest ciekawe. To jest ciekawe. Zbroja. Koniki czterdzieści dwa. Oj kurwa. Trochę, trochę za drogie. Ale bym kupił. Gdyby było mi na to stać. Czekaj, a tam nie było żadnego tego? Tego chuja? Żeby sprzedać mu zwierzynę? Nie. Jednak się nie przewidziałem. Może chcą się przyłączyć te kurwa Cześki jebane. Z Afryki. <clears throat> No kurwa, nikt nie chce pomocy, już mi to zaczyna naprawdę wkurwiać powoli. Tak to kurwa pchają się. Ile wlezie. Nie? To chuj ci w dupę. Jebany sołtysie. Jeszcze tam pójdzie. A, zapytam się. Czy, czy chcą pomocy? Pewnie jak na złość będą chcieli. Albo i też nie. Kurwa mać. Hamu hamulca zapomniałem wcisnąć. Dobra, nie chcesz to nie. Chuj wam w dupę. Kurwa mać. Przyłączyć się z gredy jebane nie chcą. Co to za chujstwo? Bandyci z cipy? Kurwa mać. Musieli mnie złapać akurat. Jak ja kurwa nie mam co robić. Ale dostają w pierdol. Jakoś fajnie się strzela z niego nawet, z tego łuku. Z łuka. Ile ja mam w ogóle tego? Broń dwuręczna. Łucznictwo. <laughs> O, ale kurwa, dobre jest.
Bom. Bić, kurwa, gadów. Bić, kurwy synów. Co się skradasz? Jak na sranie. Jakieś dzikusie z puszczy Białowieskiej. Tak zdechniesz, kurwa. Złożysz kość w piździe swej. Co się patrzysz, kurwa, przyglądasz się jak jakiś popierdoleńca. Bij, gada, bij. No. Tam są skurwysyny. Pierdolone. Patrzcie, jak dostaje w pierdol. O, bum. No co ty, kurwa, zaciąłeś się? To mój? Czemu on w pizdę nie dostaje? Już powinieneś dawno zdechnąć. Bandycie z tajgi. <laughs> No już załatwienie. Za szybko. Było czterdzieści, kurwa, czy pięćdziesiąt dwa chyba. Nie pamiętam. pięćdziesiąt jeden. O. Harcownik, przydadzą się. Na pewno nie zaszkodzą. Już kurwa nie ma miejsca. Tego popierdalamy. <clears throat> Tawerna. Podróżnik. Moich towarzyszy. Maryt gdzie jest, kurwa? W Tichr. Rolf.